W tym materiale porozmawiamy o tym, czym rewitalizować skórę głowy i włosy, aby cieszyć się ich zdrowym i pięknym wyglądem. Zapraszam. Dzień dobry, z tej strony Ewa Nadziak, farmaceutka z wieloletnim doświadczeniem i twórca linii naturalnych kosmetyków dla kobiet z serii Herbs, dostępnych na stronie www.bioherba.com.pl. W mojej skrzynce odbiorczej dosyć często przewija się temat pielęgnacji włosów. Pytacie o to, jak bezpiecznie oraz w naturalny sposób sprawić, aby Wasze włosy były zdrowe, lśniące, gęste, nie łamały się oraz nie rozdwajały. Pytacie, jak sprawić, aby małym nakładem pracy i czasu zdarzyło się to niemal samodzielnie i bezpiecznie. A ja Wam pokażę kilka wskazówek. Za dobrą kondycję naszych włosów odpowiada jak zwykle wiele czynników. Geny to nie wszystko. Na dobrą kondycję włosów mają wpływ takie czynniki jak dieta, stan skóry głowy, codzienna pielęgnacja, czy też szereg zabiegów fryzjerskich, które są poddawane. Wpływ ma na to stabilność hormonalna czy stres. Aby włosy były zdrowe, stężenie poszczególnych pierwiastków ma ogromny wpływ. Jakie są to pierwiastki? Selen działa na włosy pozytywnie, dzięki temu, że jest antyoksydantem. Oznacza to, że chroni błony komórkowe tkanek naszego organizmu przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. Selen można znaleźć w rybach, jajkach, grzybach, orzechach, a także potrawach z drobiu. Żelazo to pierwiastek, który wpływa na zdolność włosów do regeneracji oraz wzrostu. Wynika to z tego, że żelazo reguluje transport tlenu naczyniami krwionośnymi. Mikrokrążenie skóry głowy ma fundamentalne znaczenie dla kondycji mieszków włosowych. Żelaza najwięcej znajdziemy w mięsie i podrobach. Szczególnie bogatym źródłem tego pierwiastka jest wątroba drobiowa, cielęca, wołowa i wieprzowa. Kasze, burak, szpinak, drobnych owocach miękkich typu porzeczki, poziomki, maliny, a także w niektórych suszonych owocach pestkowych, jak śliwka, morela i daktyle oraz roślinach strączkowych. Cynk jest odpowiedzialny za metabolizm aminokwasów współtworzących strukturę włosów. Jeśli cynku brak, włosy wyraźnie słabną, przestają być elastyczne, łamią się i wypadają. Dobrym źródłem są boczniaki, pieczarki, pestki z dyni, nasiona sezamu, warzywa strączkowe i kapustne, kakao, pomidory i nać z pietruszki. Miedź nie ma wpływu na grubość czy gęstość włosów, ale za to odpowiada m.in. za ich kolor. To dlatego, że pierwiastek ten jest niezbędny do powstawania melaniny, która jest barwnikiem włosów.
Znajdziemy je w kakao, pestkach dyni, sezamie, wątróbce, natce pietruszki, rybach, śledziach, sardynkach oraz makrelach. Jak widzicie, dieta ma ogromny wpływ na stan naszej skóry, a także i włosów. Jeśli nasze żywienie jest monotonne, możemy cierpieć z powodu niedoborów składników mineralnych i witamin. Jest to istotne, gdyż poszczególne z nich warunkują dobrą kondycję włosa. Przykładowo, jeśli mamy niedobór witaminy B6, możemy obserwować zwiększone wypadanie włosów. W przypadku zbyt małej podaży produktów będących źródłem biotyny, może nam dokuczać wzmożone przetłuszczanie się ich kosmków. Czasami sama dieta nie wystarcza, dlatego warto jest sięgnąć po suplementy w tabletkach. Każda pora roku daje się naszym włosom także we znaki. Lato to czas, kiedy zostawia nam na skórze piękną opaleniznę, ale także łamliwe i wysuszone włosy. To efekt działania promieni słonecznych. Zawsze powtarzam, że podstawą każdej pielęgnacji skóry czy włosów jest nawilżenie. Nasze włosy są jeszcze bardziej narażone, jeśli nie stronimy od kąpieli w chlorowanej czy słonej wodzie. Mam dla Was dwa sposoby, aby nie doprowadzić włosów do takiego właśnie stanu. Idąc nad wodę oraz poruszając się cały dzień po plażach, polecam Wam zabrać ze sobą nasz żel aloesowy. Aloes ma wspaniałe właściwości nawilżające skórę, przez co wspomoże walkę z łupieżem, ale także wzmocni cebulki i będzie stymulować je do wzrostu. Sam aloes jest humektantem, co oznacza, że pomimo swoich właściwości nawilżających, czyli zatrzymywania wody we włosach, nie ma właściwości standardowych silikonów. Jest substancją rozpuszczalną w wodzie, zostaje zatem w całkowity sposób usuwana z włosów. Po zastosowaniu kuracji z aloesu włosy są zdecydowanie bardziej wygładzone i pełne blasku. W okresie wiosenno-letnim polecam także dodać nasz żel do swojego ulubionego szamponu. Niech towarzyszy Wam cały czas. Oprócz dodatku do szamponu w trakcie kąpieli słonecznej aplikuj go także na całe włosy. Wykonaj z niego maskę podczas wieczornej pielęgnacji. Nałóż go od nasady aż po same końce oraz załóż ręcznik z tkaniny konopnej. Dzięki temu wytworzy się świetny mikroklimat, a aloes wniknie jeszcze głębiej. Warto także zastosować nasz spray do włosów. Oprócz wyżej wymienionego aloesu, który tym razem mamy tutaj w formie soku, dodaliśmy jeszcze ocet jabłkowy. Prosty, babciny sposób. Ocet przygotowany w odpowiednich, doskonałych warunkach działa na nasze włosy idealnie. A jak? Otóż podobno już Hipokrates zalecił stosowanie octu jabłkowego w celach leczniczych. Wszystko dlatego, że zawiera on wiele cennych składników, które działają dobroczynnie na cały organizm. Ocet jabłkowy jest naturalnym produktem spożywczym, który powstaje w wyniku fermentacji jabłek.
Pełnowartościowy ocet produkuje się z dojrzałych i słodkich owoców najlepszych odmian. W occie jabłkowym znajduje się aż 20 związków mineralnych i pierwiastków, m.in. kwas mlekowy, kwas jabłkowy i octowy, enzymy, aminokwasy i pektyny. W skład octu wchodzą także bioflawonoidy, beta-karoten, chlor, żelazo, fluor, potas, wapń, miedź, magnez, sód, fosfor, siarka, krzem i witaminy A, B1, B2, B6, C i E. Ta prawdziwa bomba witaminowa wspomaga leczenie i profilaktykę licznych chorób oraz problemów skórnych. Zawiera wszystkie składniki, które odpowiadają za kondycję włosów, dobry stan skóry głowy. Istnieją różne typy włosów, nisko, wysokoporowate. Do każdego z tych typów musimy dobrać zupełnie inne produkty do pielęgnacji oraz inne oleje do olejowania. Przy occie jabłkowym rodzaj włosa kompletnie nie ma znaczenia. Przywraca on naturalne pH skóry głowy i uzupełnia niedobory cennych mikroelementów. Efekt? Jeżeli Twoje włosy są suche i szorstkie, staną się mniej kruche, gładsze i lśniące. Mniej więcej takie, jak widzisz na modelkach w reklamach. Co więcej, będą rosły szybciej. Jeżeli masz problem z przetłuszczaniem się, ocet usunie nadmiar sebum i sprawi, że włosy będą lżejsze i delikatniejsze. Ocet jabłkowy nie tylko poprawia kondycję włosów, ale także za sprawą właściwości antybakteryjnych i przeciwgrzybiczych świetnie sobie radzi z łupieżem oraz zapobiega ich wypadaniu. Nasza wcierka bogata w ocet jabłkowy i malinowy z dodatkiem pokrzywy i skrzypu ma w swoim składzie mnóstwo witamin i krzemionki, minerałów do roztworu w procesie maceracji. Jest to powolny, naturalny, biologiczny proces, który trwa aż do wyrównania stężeń pomiędzy roztworem a roślinami. Działa to cuda, gdy wcieramy produkt w skórę głowy. Pamiętacie, jak mówiłam o technice aloesu i turbanu w postaci tkaniny konopnej? Dokładnie dzięki naszemu bananowi tworzymy mikroklimat i pozwalamy mu popracować na skórze. Jak stosować produkt? Wcieraj 2-3 razy w tygodniu. Na początek zostaw na 2-3 godziny, owiń ręcznikiem, a później zwyczajnie umyj głowę. Różnicę zobaczysz bardzo szybko. Jaki jest wpływ octu na nasze włosy? Posiada naturalne właściwości myjące, oczyszcza włosy i skórę głowy z nadmiaru sebum oraz zanieczyszczeń. Żywy ocet bogaty w kwasy organiczne, enzymy, żywe kultury bakterii i aminokwasy stymuluje wzrost włosów. Działa także antybakteryjnie.
Ocet przywraca naturalne pH skóry głowy i włosów. Odpowiednie pH utwardza zewnętrzną warstwę włosa, zamyka jego łuski, dodaje blasku i ułatwia rozczesywanie. Ocet zabija grzyby i bakterie, dlatego minimalizuje wypadanie włosów, które nierzadko ma miejsce właśnie za sprawą tych patogenów. Zimą, kiedy nasze włosy znajdują się pod czapką, także dzieją się cuda. Więc za pomocą tych trzech produktów utrzymamy włosy i skórę głowy w świetnej kondycji. Kolejnym tematem, który poprawi stan naszych włosów, jest ich olejowanie, ale o tym porozmawiamy w innym odcinku. Jak widzicie, dbanie o włosy, aby były zdrowe i lśniące, nie jest wcale takie skomplikowane. Nasze produkty może stosować każdy z rodziny, nie potrzebujemy również skomplikowanej wiedzy na temat ich rodzaju. Spray powinniśmy mieć zawsze w torebce, aby w 3 sekundy móc je odświeżyć. Jeżeli podobał Wam się ten filmik i wiedza w nim zawarta wydaje się Wam być pomocna, zostawcie lajka i dajcie znać w komentarzu, jak Wy dbacie o swoje włosy. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych odcinków i subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia. Ewa Nadziak.